Wywozu dwukrotnego z terenu miasta. Jesteśmy w tak może nieszczęśliwej sytuacji, że jesteśmy gminą miejsko-wiejską. I teraz mamy taki dylemat, gdyż na terenie miasta w związku z koniecznością wynikającą z ustawy wystąpić musi dwukrotny wywóz odpadów, natomiast na terenach wiejskich nie. I teraz proszę się wczuć w naszą sytuację, ustalając opłaty, jak możemy na terenie jednej gminy ustalić inne opłaty dla mieszkańców z terenu miasta, gdzie sądzę, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach nie ma konieczności wywozu dwukrotnego tych śmieci, bo jesteśmy miasteczkiem do pięciu tysięcy mieszkańców. Natomiast na terenach wiejskich ta opłata będzie mniejsza. I proszę teraz się wczuć w sytuację i burmistrza, i radnych, i nas pracowników, którzy bezpośrednio obsługujemy mieszkańców, i jak mamy sobie poradzić z wszystkimi komentarzami na ten temat, gdzie całość ustawodawstwa spadło na nas z góry. Ja i większość z nas na pewno sądzi, że gdyby to było miasto, gdyby ta ustawa obejmowała miasta, no nie wiem, powyżej dwudziestu tysięcy mieszkańców, przy jakichś y, gęstych blokach, przy jakichś y, takich, no jak to w miastach są te takie ogrodzone, czy sypy i tak dalej. Ja się zgodzę, że w okresie letnim jest może i dobrze, bo wiadomo, te odpady się psują, może jakiś zapach i tak dalej, byłaby taka konieczność. Natomiast my jesteśmy miasteczkiem do pięciu tysięcy mieszkańców i w tej chwili stajemy przed dylematem przy ustalaniu stawki, w jaki sposób mamy podzielić mieszkańców, bo z miasta będą płacić więcej, bez konieczności dwukrotnego wywozu, bo mieszkaniec przyjdzie, wie pani co, ja nie będę płacił więcej, bo ja nie mam potrzeby, żeby do mnie dwa razy podjeżdżali odbierać śmieci, bo ja ich nie wystawię. Natomiast jeszcze, co mówiłam też na komisji, że istotą w ogóle podatków i opłat lokalnych na terenie gminy jest taka zasada, że opłaty i podatki mieszkańcy płacą jednakowe.
Mhm.
A tu stajemy przed koniecznością, gdyby nie dopłacać, ustalić dla miasta inaczej, dla wsi inaczej, czyli dzielimy gminę na dwie części.
No więc to jest dokładnie to, o czym mówi pan przewodniczący, że należałoby znaleźć jakiś, jakiś czynnik, który dzieli miasta.
No i
To jest oczywiste. Nie ma żadnej wątpliwości. Ja się spotkałem z opinią, że wywóz śmieci oczywiście jest dwukrotny, dlatego że jest spowodowany oczywiście tym, żeby w zakresie środowiskowym nie dochodziło do sytuacji, w których no, ludzie spalają część śmieci, bo rzeczywiście jest to toksyczne.
i tak będą spalać. Ten, co pali, to i tak będzie palił.
Być może tak, ale no tutaj też mamy pewnego rodzaju narzędzia. No, nie można palić rzeczami, które są odpadowymi, z fornirem i tak dalej, bo jest to po prostu rakotwórcze. Tutaj no, jest pole do popisu policji. Ja bym się nie bał tutaj, szanowni państwo, no, z całym szacunkiem nie możemy pozwalać na to, że ktoś podpala sobie. Ja wiem, że początkiem tego wszystkiego jest bieda.
Oczywiście, że tak. Byłbym naiwny, gdyby było inaczej. Ja przepraszam, ale poprosiłem właśnie o to, żeby, żeby powie mi Patryk jeszcze raz. My dokładnie to uwzględniliśmy. Uwzględniliśmy wszystkie gminy z zakresu dwudziestego ósmego okręgu i mamy wszystkie opłaty we wszystkich gminach naszego okręgu. Co jutro pan burmistrz dostanie? No państwo macie osiem, zaraz? Tak, osiem złotych.
My mamy w zależności od ilości osób w rodzinie.
Okej, tak, to prawda, ale to
Czym więcej osób, tym
Gospodarstwa.
sześć i pół to jest najmniej.
mniejsze.
Tak, sześć i pół złotych to jest najmniej. I o dziwo płaci to gmina bardzo blisko Sobuczyny. Częstochowianie mają dziesięć i pół, ale to jest zupełnie naturalne, bo odniosę się do pani radnej. No, szanowni państwo, w Częstochowie jest mnóstwo bloków, gdzie segregacja nie jest możliwa śmieci. No bo niby jak? Tak? W takich małych miasteczkach oczywiście ona jest nie tylko możliwa, ale i pewna i mo- możliwa do przeprowadzenia, prawda? Więc no tutaj trzeba ustawodawcy zwrócić uwagę, że tak naprawdę generuje to koszty. Ja mam wrażenie, że tu chodzi o to, że są pewnego rodzaju minima i oni uśrednili jakąś medianę i pociągnęli bez szczególnego zastanowienia. Oczywiście widełki nic nie czynią, bo wszystkie podatki są w widełkach, no ale rozumiem, że państwo jakieś opłaty musicie e, pobierać celem oczywiście przekazania dla kontrahentowi. Tak? Ja bym się jeszcze zastanowił przede wszystkim nad tym sposobem wybierania kontrahentu, bo to też jest bardzo istotne z punktu widzenia zamówień, zamówień publicznych. Tak? To też może generować pewne rzeczy, chociaż niekoniecznie skorelowane z ceną bezpośrednio.
Dziękuję. Pan radny powiatowy, proszę.
Moje nazwisko Kowalewski, jestem radnym powiatowym, członkiem zarządu. Dzisiaj była komisja rolnictwa w starostwie i mam takie pytanie związane, bo, bo to jest tak, jest, mówimy o ochronie środowiska, jednocześnie o rzekach. Mamy na terenie tu naszej gminy, bo mówię w tej chwili o naszej gminie, że od lat z panem burmistrzem występowali o, o, o uregulowanie składek, chodzi o składki na narrację. To jest jedna rzecz. Było mówione, że w dwa tysiące siedemnastym roku ta ustawa ma wejść. Nie wiem, jak teraz Państwo, bo to jesteście teraz nowym rządem, nowym, nowym, now, nowymi radnymi, jakie podchodzicie, ale,
My, my chwa, chwała Bogu, panie radny, nie jesteśmy w rządzie.
no ale, ale, ale blisko rządu, bo tam popieracie niektóre sprawy, tak bardzo blisko, ale to jest...
Najbliżej jesteśmy Nowoczesnej, a
No dobrze, ale jest, jest, jest tak po rzeczy. Moje jeszcze pytanie jest takie, jak długo będzie trwało jeszcze uregulowanie prawnego rzek, gdzie rzeki nasze, tu na, przynajmniej na naszym terenie tu, nie są ten wywłaszczone, nie mają własności prawnej, chodzi o pas przybrzeżny. Płynące wody W P są w podatkach, gdzie dzisiaj na komisji wyszła taka sytuacja, że przepisywał jeden właściciel, rolnik, e, gospodarstwo i miał wody płynące W P. Nie przepisali, nie, weszło jakaś, nie wiem, jakaś ustawa, że notariusz powiedział, że nie może tego przepisać, bo ustawa jakaś reguluje, że nie może tego przepisać właściciel tych, tych gruntów i tych, bo to jest księga wieczysta. I to jest ciekawe, Bo nikt go nie powiadomił, nikt go nie, nie, nie żadnej decyzji nie było i że, że jest wywłaszczony, a, a, a w podatkach w ogóle dalej tkwi, tkwi to, te grunty, chodzi o ilość hektarów, a, a nie ma z tego wyprowadzone. I, i to jest dla nas śmieszne od lat. Zresztą pan burmistrz jeździł z nami na spotkania, byłem tu wcześniej dwadzieścia dwa lata sołtysem, teraz pan jeździ, nowy sołty, sołtyski tu, które jeżdżą, na temat kilkakrotnie było przez lata mówione, żeby coś z tym fantem zrobić, bo rzeka jest Warta, a w szczególności tu jest taka rzeka jak jest Warta, Pankówka, Bieszcza, Piszczka i jeszcze są te, jak się nazywa, cieki, zimna woda, tu jest też w Zajączkach taki ciek i w, w Starych Krzepicach, w Jaworze. Pytanie, kto ma w ogóle te, te porządki robić wokół tej rzeki, jeżeli ta rzeka nie jest uregulowana? Czym jest rzecz? Jeżeli mówię o tych, tych zanieczyszczeniach, bardzo dużo jest bobrów, te, jest tyle drzew, tyle tych, tego smrodu, tego śmieci wytwarza, tych gałęzi, nikt tego nie sprząta. W ogóle nikt tego nie czyści. A druga rzecz, jest tu nasz teren zalewowy, może pan wie o tym, że już trzykrotnie były gmina zalana, były z tego tytułu odszkodowania, te właśnie kiełurgi, odszkodowania jako urgi. I do tej pory od lat mówimy, to bardzo dużo brała i to i była jej też zasługa pani poseł Spondek z Platformy, która wręcz pomogła nam w Starych Krzepicach i na wniosek mój i pana burmistrza, żeby wywalczyć powodziowe tam wykonane. I to już były dwukrotnie, raz były wykonane pod, pod, pod druga powódź zniszczyła i następna. A dalszy ciąg, od, od, jak od, od, idąc od Bozanowic aż tu do y, ujścia, do łączenia z Wartą, nie ma w ogóle porządku zrobionego. I co jest, są jakieś ulewy większe czy coś, automatycznie są powodzie i mamy właśnie oczyszczalnię tam w tym, w okolicach tej rzeki, mamy właśnie wysypisko, co zostało wspomniane, i, jest, i ciągle są narażane te, te sytuacje na tak jak podwyższenie pod, y, wód. Jeżeli to nie będzie uregulowane, ta rzeka w jakiś sposób, ten no, prawny wdrażać, żeby najpierw wywłaszczyć i zapłacić ludzi, mieszkańcom, właścicielom za grunty, bo no, płacili cały czas podatek i kupowali to też z tym, to jest jedna rzecz, a druga, żeby tą, też tą rzeką raz na zawsze zrobić, bo ta rzeka od lat, ona jest tak zamulona, że wystarczy troszeczkę wody, bo wie pan, jak woda płynie, to automatycznie zabiera ze sobą różne rzeczy, piasek się przesuwa i zamula. I tego nie jest zrobione. Jeszcze mam dużo, dużo pytań więcej, ale nie chcę przedłużać, bo to jest w ogóle dzisiaj sesja taka też bardzo duża, ma tu pytań różnych pań z różnych racji, tak żeby trwała do północka, ale postaramy się jeszcze z innymi problemami do pana dotrzeć.
Takimi typu rolniczymi i z rolnikami, bo jest naprawdę problem.
Ba- Bardzo się cieszę z tego pytania, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, konkretnie, no prawo wodne należy do bardziej skomplikowanych, tym bardziej w kraju. A ja powiem Państwu dlaczego. Dlatego, że wtedy właściciel musiałby odpowiadać za skutki. Pamiętajmy, pa-, pamiętajcie Państwo o tym, że mamy do czynienia z ciekiem wodnym, czyli trzeba znaleźć winnego. Wtedy musiałaby się zwielokrotnić i być naprawdę dobrze robiona kontrola stanu biologicznego, toksykologicznego, chemicznego, wszelakiego stanu rzek. Tymczasem, Szanowni Państwo, mamy taką sytuację, że bywają w Polsce rzeki, cieki wodne, w których na przykład mamy zanieczyszczenie bakterią coli, na przykład, tak sobie wymyślę, na przykład z gnojowicy. I Szanowni Państwo, proszę sobie wyobrazić, że nic się z tym nie robi od kilku lat. I teraz pytanie brzmi, co nie działa dobrze? Czy nie działa urząd wojewódzki, czy powiatowy, czy władze gminne, czy żaden z tych elementów nie chce zadziałać? No bo Szanowni Państwo, ja się pytam, jeśli są badania na jakimś terenie, ktoś ma na coś dowody konkretne i państwo polskie zostawia obywateli i mówi przez dziesięć lat, że tego nie ma, to ja się pytam w takim razie, czy państwo polskie nie jest rzeczywiście wydmuszką? Tak samo jest z wiatrakami, Szanowni Państwo, gdzie nie ma jeszcze do niedawna warunki zabudowy, na byle komórkę trzeba było mieć, a na wiatrak jakoś nie. Na elektrownię wiatrową. Na to nie. No to jest, Szanowni Państwo, zastanawiające, dlaczego ustawodawca zostawia taką możliwość wolności, tak? Tylko że tą wolność zwykle przekracza się przeciwko obywatelom, a nie odwrotnie. To jest tak jak z nalewaniem, to też interpelacja moja, paliwa, Szanowni Państwo. Skontrolowano chyba trzysta, yy, chyba trzysta stacji paliwowych. Okazuje się, że każda się myli, ale tylko w jedną stronę, od zero przecinek szesnaście do zero przecinek siedemdziesiąt dwa litra na, na stu. Szanowni Państwo, ale nie w żadną tą drugą. Na swoją niekorzyść nie. No Szanowni Państwo, no bylibyście naiwni, ja też byłbym naiwny, gdybym wierzył, że nie chodzi o oszustwo. Z- zatem zadaję pytanie. Prawo wodne tak, regulacja tak, ale ja, ja przynajmniej będę składał taki wniosek, Szanowni Państwo, bezwzględne, urzędnik ma odpowiadać za decyzję. Precyzyjne, jasne prawo i za decyzję. Za decyzję dzisiaj odpowiada, ale tylko do wysokości trzech pensji, a musi bez ograniczeń. Ja jestem wielkim zwolennikiem, że ten, który wydaje złe decyzje albo jest niespieszny w wydawaniu decyzji, które są zgodne z poszatkowanym planem zagospodarowania, to jest odrębny, odrębny temat. Szanowni Państwo, jestem zwolennikiem potrójnego karania urzędników. Parlamentarzystów też, niewątpliwie, bo to jest funkcjonariusz publiczny. Zrobił coś złego? Absolutnie razy trzy, bo to nie jest obywatel, który może się mylić. Funkcjonariusz i urzędnik nie może, a jeśli się pomyli? Razy trzy.
Tak.
Dziękuję. Pan sekretarz, później pan Groś, pani yy, później Piotr.
Panie pośle, ja mam takie pytanie.
Panie Morecki, bardzo proszę o odpowiedź.
Tu, tutaj.
Pani, przepraszam.
Tak. Panie pośle, mam takie pytanie. Od nowego roku szkolnego, czyli dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty, no, nastąpi taka mała fala tsunami, jak się to mówi, to znaczy dzieci sześcioletnie w większości na terenie wszystkich samorządów, między innymi na terenie naszej gminy, nie pójdą do pierwszej klasy. Czy jest możliwa ze strony pana posła taka interwencja budżetowa, żeby subwencja oświatowa była naliczana zarówno na dzieci sześcioletnie, jak i starsze? Obojętnie, czy one pójdą do tej pierwszej klasy, czy pozostaną w zerówce. Wtedy nie byłoby takiego przeciągania, jak jest to w tej chwili, jak się dzieje w niektórych samorządach, że nawet fundują no, jakieś gadżety, jakieś bonusy rodzicom, żeby za wszelką cenę poszły do pierwszej klasy. Niezależnie od tego, czy to jest słuszne, czy to jest niesłuszne. Także prosimy o taką interwencję, może jakieś, jakiś, jakąś interpelację, interpelację do Ministerstwa Edukacji. Ja wiem, że w tym roku ta subwencja oświatowa na te dzieci sześcioletnie jest. Natomiast w przyszłym roku, jak będzie no, do S I O podawana ilość dzieci w szkołach, to tylko będą zaliczone te dzieci, które poszły do pierwszej klasy.
Bardzo dziękuję za to pytanie, szanowny panie. Już odpowiem, bo akurat mam przyjemność być członkiem Komisji Edukacji i przewodniczącym Podkomisji do Spraw Młodzieży. To pytanie oczywiście padało. Ono jest jednym z głównych argumentów przeciwko, przeciwko ponownemu rozdzieleniu, niesłusznemu kosztów na samorządy, bo nie przeciwko tego, temu, że rodzic ma prawo decydować o tym, czy sześciolatek, czy siedmiolatek idzie do szkoły. Ale szanowni państwo, my mamy do czynienia z pewnego rodzaju politykami, którzy wiedzą lepiej. Oczywiście uwzględniany jest aspekt, no, chociażby z powodu finansowania tegorocznego. Nie wiadomo, co będzie w przyszłym roku. Podejrzewam, że pieniądze się znajdą. Podejrzewam. I takie pytanie stawiałem pani minister między innymi. Co się stanie w takich sytuacjach, że ponownie przecież zrzucamy odpowiedzialność na samorządy, kiedy ta subwencja no, w żaden sposób nie odpowiada sytuacji przedszkolnej. Samorządy w tej chwili, bywają takie samorządy, ja przyznam, że nie wiem, jaki jest udział oświaty w państwa samorządzie, ale to może być około czterdzieści do czterdziestu pięciu procent, tak?
Ale ważniejszy jest udział dochodów własnych budżetu gminy w tym
Okej. To prawda. Nie, no zgoda.
Trzeba pójść za ciosem i trzeba pójść w kierunku pełnego subwencjonowania gminnych przedszkoli. Nic nie stoi na przeszkodzie. W czym jest problem? Problem w tym jest, że, szanowni państwo, politycy kochają rozdawać. No, program pięćset plus jest tego świetnym przykładem. Proszę zwrócić uwagę, skoro jest to projekt rządowy, powinna administracja rządowa go jednak obsługiwać. Nie obsługuje. Rodzi to kolejne zrzucenie na przykład na M O P S pewnego rodzaju odpowiedzialności. I teraz tak, pan burmistrz nie, nie ma wyjścia. No musi zatrudnić ludzi, czego jestem przeciwnikiem. Natomiast problem polega na tym, że zrzuci się po raz kolejny na samorząd odpowiedzialność, dystrybucję, finansowanie jest, ale jest finansowanie, szanowni państwo, na półtora roku w tej chwili. Proszę zwrócić uwagę, że ten program, ten program jest na dziesięć lat rozłożony i on będzie kosztował dwieście dwadzieścia miliardów. On nie wprowadzi dzietności, to nawet autorzy ustawy zapisali, że z jeden przecinek trzy do jeden przecinek pięć będzie dzietność. Więc w ciągu dziesięciu lat dzietność wzrośnie nam o dwie dziesiąte. On nie naprawi. Dzietność tak zwana odwracalna to jest dwa jeden, dwa trzy, prawda? W czym jest problem znowu? W tym, szanowni państwo, że w Polsce rządzą ludzie, którzy bardzo często nigdy nie prowadzili działalności swojego własnego przedsiębiorstwa, nawet w mikroskali. Stąd ich przewidywania. No, ostatni Sejm, szanowni państwo, to mnie to wzburzyło. Jestem mikroprzedsiębiorcą, nauczycielem, ja wiele rzeczy w życiu robiłem. I mnie to wzburza, kiedy wiceminister mówi, że trzeba zrobić, obniżyć tą skalę z sześćdziesięciu tysięcy euro na piętnaście tysięcy obrotu bezgotówkowego, przymusowego, bo będzie uderzał w tak zwaną szarą strefę i będzie łowił wśród przedsiębiorców przestępców. Szanowni państwo, ja jestem mikroprzedsiębiorcą. Marek Jakubiak, ja, ja to krzyczałem, gdyby, być może państwo słyszeliście, ja do ministra powiedziałem, gdyby nie przedsiębiorcy, pan nie miałby z czego żyć. My tutaj jesteśmy wszyscy za pieniądze podatnika, w związku z tym jest skandaliczne podnoszenie, no, proszę zwrócić uwagę na deficyt budżetowy najwyższy w historii Rzeczpospolitej i na kolejne marzenia, które nie dadzą efektu. Wiecie państwo, co da efekt? Uproszczenie prawa, bo mamy trzy miliony młodych ludzi, którzy uciekli z Polski, a jak ich możemy sprowadzić? Nie zawsze to jest kwestia podatkowa. Czasami jest to kwestia zatrudnienia. Tylko jak możemy to odwrócić, kiedy na przykład zatrudnienie w wielu instytucjach państwowych dostają koledzy z partii, szeroko rozgałęziona familia, inne struktury.